Dzień dobry, dzień dobry. W niedzielę 29 października jesteśmy w Skawinie. To jest Kościół Miłosierdzia Bożego. Idziemy na mszę świętą. A dlaczego w Skawinie? A dlatego, że jest później pochód Wszystkich Świętych. I Patryś ma swój królewski strój świętego Patryka. Mieliśmy być na balu Wszystkich Świętych, bal odwołano. W miejsce balu Wszystkich Świętych wchodzą bale halloweenowe. A więc niestety jest jak jest. A to jest jedno z niewielu miejsc, gdzie taki Orszak Wszystkich Świętych ma być, taki pochód. No. Dlatego właśnie tu przyjechaliśmy.
Jakaś tragedia wielka. No i tak i nie, pamiętacie? Co mówi drugi łotr?
Król zmęczony.
Pod skrzydłem.
Za kratą się patrzy na kratkę. Dobrze, i uwaga, uśmiech wszyscy robimy. Proszę bardzo, uśmiech, uśmiech. Ładny. Właśnie. I słuchajcie, kciuk do góry robimy, kciuk do góry, proszę bardzo. Proszę bardzo. O, uwaga. Dobrze, dobrze. Tu jeszcze. Proszę bardzo, robimy. Uwaga. Tak, pięknie.
Proszę, berło.
Król śpiący.
O, <laughs> ale minki robi. No, idziemy.